Jeśli chciałbyś powierzyć zarządzanie Twoim serwerem web deweloperowi albo innemu użytkownikowi, ale nie chcesz przekazywać mu Twoich danych dostępowych, mam dla Ciebie świetne rozwiązanie dostępne w panelu klienta LH.pl. Skorzystaj z opcji nadawania uprawnień do serwerów i nadaj dostęp do Twojego serwera innemu użytkownikowi w całkowicie bezpieczny sposób w kilku prostych krokach. Zaloguj się na swoje konto w panelu klienta LH.pl i przejdź do zakładki Ustawienia, Uprawnienia do serwerów. Kliknij przycisk Nadaj i wybierz serwer, który chcesz udostępnić. W kolejnym kroku wybierz poziom uprawnień, które chcesz nadać innemu użytkownikowi. Możesz nadać dostęp do ustawień serwera, czyli wszystkich opcji ustawień poza konfiguracją poczty e-mail, ustawień kont e-mail oraz autoryzacji zgłoszeń, czyli możliwości kontaktowania się w sprawie Twojego serwera z biurem obsługi klienta. Jeśli nie wybierzesz żadnego poziomu dostępu, uprawniony użytkownik zobaczy jedynie podstawowe informacje o Twoim serwerze. W kolejnym kroku podaj dane osoby, której chcesz nadać uprawnienia, login i adres e-mail przypisany do jego konta LH.pl. Dodatkowo wskaż okres, na który chcesz przydzielić uprawnienia, dostęp do wybranej daty lub dostęp bezterminowy. Na koniec kliknij przycisk Wyślij. Uprawnienia zostaną utworzone i wystarczy, że teraz Ty i osoba upoważniona potwierdzicie je mailowo. Pamiętaj, że w każdej chwili możesz edytować lub całkowicie wycofać uprawnienia w sekcji Uprawnienia do serwerów, klikając przycisk Opcje Edytuj lub opcję Usuń. Jeśli podoba Ci się funkcja uprawnień do serwerów, zostaw łapkę w górę, a jeśli chciałbyś przyjrzeć się jej bliżej, sprawdź poradnik, do którego link znajdziesz w opisie tego filmu.